Siemano widzowie, ja jestem seedok. Wraz ze mną dzisiaj jest Natalcia.
W tym odcinku będziemy testować prawie wszystkie sosy z McDonalda.
Wraz z nuggetsami i coś sobie jeszcze do tego dokupię. Od nowego roku zaczynamy mocną metamorfozę, odchudzanie, nowe cele, nowe, nowe, nowe plany. Wszystko od nowego roku będzie inaczej. Sumienność, regularność, ćwiczenia. Będziecie widzieć efekty w nowym roku.
Większy brzuch.
I życzę wam ogólnie wesołych świąt, bo możliwe, że ten odcinek wleci jeszcze w tym roku.
Bardzo zabawne.
No co, może zmontuję, a żeby się nie dziwiło.
Pierniczki powinny być pierwsze, bo są świąteczne, a święta się skończyły.
Także pamiętaj, to, pamiętajcie o... No, ogląda, <laughs> ona mnie bije. A wiecie, po czym ona chce mnie bić?
<laughs> Bo brzuch.
Po jajach. <laughs> Jaja z kurwy biegu. Jaja je. Widzowie, przychodzę czasem do Natalci, a ona ma brata takiego Mikołaja i on sobie czasem słucha jaja z kurwy biegu.
Jezu, jaja Lubella.
A jak to leci?
Lubella. Ja, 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 kurs wybiegu, ja, ja.
Okej, my już jesteśmy z Natalcią ubrani, lecimy na maka, pokaż outfit. Nie pokazuj się od dupy strony. Outfit check Natalci, tak Natalcia wygląda. Spoko w sumie jest.
Ma skarpetki trzeci dzień.
Mam skarpetki od brata, bardzo fajne są.
Trzeci dzień!
Jak trzeci dzień? Nigdy w życiu. Dopiero...
Tak, byłeś w Wigilię w nich, a Wigilia była dwudziestego czwartego, a dzisiaj jest dwudziesty szósty.
Mam... Mam je dopiero... Mam je dopiero dwa dni.
Nie, źle liczysz.
Ja tak szczerze jedyne co zmieniam codziennie to są majtki.
<laughs> Nie zmieniasz majtek codziennie.
Zmieniam, jak się myję, to się zmieniam.
<laughs> Ale ty się nie zmieniasz codziennie.
Myję się codziennie.
Ostatnio.
Ostatnio tak. Dobra, lecimy na maka. Jest przewalona pogoda, bo giga pada deszcz. Kupiliśmy... Dużo rzeczy kupiliśmy. I generalnie w tym odcinku przetestujemy wszystkie sosy z maka, chociaż nie wszystkie, bo niektórych chyba nie było, nie? Big Maca jeszcze odebraliśmy za punkty. I mamy tutaj pięć sosów. I te pięć sosów będziemy testowali z nuggetsami. Kupiliśmy pierwsze z dwadzieścia nuggetsów. Mamy chikkera na razie, to sobie zjedzmy to. Na spokojnie to zjemy, możecie nam smacznego życzyć. I Natalcia mówiła, żebym nie wydawał już na maka, bo powiedziała, że jestem gruby i żebym nie kupował tego dużego zestawu, tylko mniejszy, tak? No i co? I se chickery będę jadł, i frytki i kole.
A, a tu są przemoknięte kurczaki.
Jemy na razie po prostu sobie chickery. Napiszcie, jaki burger z maka jest według was najlepszy.
Ja lubię tego.
I w ogóle jakbyście zobaczyli statyw nasz, to ale jakieś takie małe są. Mniejsze niż wcześniej.
Takie same. Tak, po prostu ty coś większego.
Bo jestem przyzwyczajony do dużych zestawów. A jakby jest więcej tego, sosów w tym chickerze. Jestem cały widzowie mokry, jest przejebana sytuacja. Są warunki polowe, ale szczerze, pokaż widzowie, jak jesz.
Wzięliśmy sos tysiąca wysp surówek, bo nas zaciekawił. To jest mój ulubiony ogólnie.
A dlaczego nie jest?
Tego się boję.
Napiszcie, czy lubicie sos barbecue, bo ja nigdy nie jadłem, a ty?
I to ty będziesz jadł te, co ja ich nie lubię. Ja najbardziej lubię śmietanowy i słodko-kwaśny.
Okej.
To ty zjesz te najbardziej te trzy, których ja nie wiem.
Ty, ale chickery są spoko.
Ja lubię chikker, one są tanie, dobre.
Od nowego roku się odchudzam, także życzę mi powodzenia w komentarzach.
A w marcu przyjedziemy na maka.
A czemu?
Bo jest Dzień Kobiet.
A na Dzień Kobiet też maka? Czy na dzień...
Tu for you powiększone kupiłam ci.
Kur.
<laughs>
Szkoda, że nie jestem dużym twórcą i nie mam współpracy ze Makiem, wiesz? To McDonalds, możecie się do mnie odezwać. Bardzo dobre frytki, a trochę ostygłe. Ogólnie wydaliśmy na tego maka z siedem dych. Pokażemy screena.
Nie chyba.
Tak.
siedemdziesiąt, masz rację.
Życzę nam widzowie smacznego.
Bo sosy piesek płacił.
Ogólnie dużo rzeczy, dużo rzeczy podrożało znowu.
Trzy.
Straszne to jest.
Trzy sosy były w cenie nuggetsów.
Okej, tutaj mamy z punktów. Zbieraliśmy chyba od kiedy? Od września może punkty.
Nie.
Może październik, nie? Listopad. Uzbieraliśmy dwa tysiące trzysta punktów na właśnie Big Maca i odebraliśmy go, bo ja uważam, że Big Mac jest lepszy niż Wieśmak. Nie wiem, jak ty uważasz. Co życzysz widzom na nowy rok?
Smacznego. <laughs>
No to rzeczywiście bardzo dobre i kreatywne życzenia. Tak wygląda generalnie Mac.
Dobra, przestań p***ć, to żryj.
Robimy pierwszego gryza. Ale już znowu pasie naprawdę. Robi wrażenie.
Robi wrażenie!
Kocham Big Maca.
Dobra, daj mi gryza teraz.
Ale rób małego, proszę. Ej, na tym. Natalcia, dwa małe gryzki. Małe! Małe gryzki! No k***a, zjadłaś mi pół burgera! Zjadła mi pół burgera, rozumiecie to? Ale ser jest nieroztopiony, widzicie to?
No mówię, coś jest popsute.
Przykre. Napiszcie swojego najlepszego burgera, jak dotrwaliście. Ja uważam, ja uważam, że najlepszy z burgerów to Big Mac.
Tu Peru jest super, ja lubię.
Wieśmak to już tak ostatecznie, bo tam jest...
Najlepiej to był kurczak burger.
Nie wiem, co to jest. Fajnie byłoby mieć bonifikartę.
Co tam miał kiedyś?
Niektórzy sprzedają i tam masz na przykład połowę taniej wieśmaka czy coś. Ej, ciekawe widzowie, jak macie bonifikartę, to odzywajcie się.
Bo trzeba być pierwszym klientem w miesiącu albo pierwszym klientem w roku, żeby dostać. Ej, to moje!
Ale podbierałaś mi. Ej, no co ty, głupia?
Ej, zabrałeś mi! Jedną oddaj.
Ty mi też zabrałaś, ja ci nic nie mówiłem.
Kiedy?
Przed chwilą.
Nie zabrałam.
Sałatę.
<laughs>
Sałatę mi zabierałaś z burgera.
E!
Ba! Max spoko, ale nie jedźcie często, będziecie wyglądać jak ja. Dobra, ale od wakacji ja na maka dużo wydałem, nie wiem jak ty. Przed wakacje to tysiąc złotych ponad poszło.
Nie, ominia.
Ale ogólnie.
Mimo, że trzysta.
No tak, ale ja ile ja wydałem łącznie z tobą, to jest ponad tysiąc. Darmowy Big Mac za punkty bardzo dobry, chociaż no nie był darmowy, bo trzeba było i tak wydać, żeby go zyskać, nie? To są triki marketingowe, widzowie. Jeszcze drugi chikker. No i drugi, dwa chickery były, jeden Big Mac no to za darmo z punktów, no i nuggetsy tam z dwadzieścia, no to po dziesięć, nie? Zacząłem od tej dobrej strony. Ale już ciężko wchodzi, nie? I skąd oni te sosy biorą? One są dobre strasznie.
Co mi robią?
Niemożliwe. Jeszcze takiego odcinka się nie spodziewałem, że będziemy nagrywać w aucie o godzinie dziewiętnastej prawie.
Teraz się żygam.
Nie żygaj mi w aucie, proszę cię. Byłoby za grube chyba, wiesz?
A teraz się okaże, że mikrofon nie działa albo coś. Będziemy cały czas.
Ale bym cię wkurwił.
<laughs>
Generalnie widzowie, ja nigdy sam nie kupowałem nuggetsów. Ona bardzo uwielbia nuggetsy.
Wow.
To jest pierwszy sos, jaki widać bardzo dobrze.
Go widać. Czosnkowy.
Ten sos jest sosem czosnkowym.
Barbecue.
To jest sos barbecue.
Powiedzmy, że widać. To jest mój ulubiony. Śmietanowy.
A właśnie śmietanowy sos jest kozakiem.
A mam ładny paznokcie.
No.
Musztardowy jakiś. On jest chyba miodowy jakiś też, bo coś tak oglądałam.
Pokaż. Nie, jeszcze nie, czekaj. Jeszcze raz powiedz.
I słodko-kwaśny to oczywista oczywistość, nawet go nie trzeba tu przypisać. No i keczupiki dwa.
<laughs> Ketchupiki, bo ich nie zjedliśmy. Musztardowy jest niedobry.
To będziesz go żart.
Barbecue wydaje mi się, że może być dobry.
Będziesz je żarty wszystkie niedobre. O, tu jest słodkwaśny.
Mmm, ej, smakuje jak taka szyneczka wiejska od takiego, wiesz, dealera szynek.
To są dwa moje.
To najpierw leci sos barbecue, tak? Tak wygląda sos barbecue.
Oj, nasze nuggetsy umierają.
Pierwszego próbujemy, to ja dużo dam, żeby czuć smak. Taki słodki.
Szynka.
Słodki z szynką, nie? Sos barbecue, jak oceniasz?
Jeden.
Ja go oceniam na takie sześć, pięć. Sos teraz jaki?
Musztardowy.
No spróbujmy. No tu jeden. No mi nie smakuje. W sensie to jest zjadliwe dla osób, które to lubią, ale ja bym tego nie zjadł. Jak oceniasz ten sos?
Dwa. Lepiej tu niż tamty, szynka mnie jedzie.
No... Lepszy? Czosnkowy to ty go lubisz? Nie.
Nie jadłam.
Czosnkowy? Nie wiem, czy widać, bo jest biały, ale spróbujmy.
Ten jest sosem najlepszym. Czosnkowy jest top jeden. Dobra.
No najlepiej to jest bez niczego.
Dawaj kolejne. Sos słodko-kwaśny to mniej więcej wiem, jak wygląda.
No, to jest smak, ja lubię.
Teraz najlepszy sos, który jedliśmy razem z, razem z drwalami i z tymi kręconymi frytkami. Te sosy, to jest jaki sos?
Śmietanowy, daj.
Śmietanowy. Ja spróbuję pierwszy. On jest giga kozakiem.
Oszczędzaj go, bo ja go kocham.
Nie ma oszczędzania, zobaczcie.
Oddam ci za niego całego jak coś.
Ale szczerze do nuggetsów to nie wiem, czy mi tak podchodzi.
Ja kocham.
Spróbuję jeszcze ketchup, to Natalcia gdzieś tam go wyleje.
Wyleję go na ten.
Zaraz zrobimy podium tych sosów wszystkich.
No śmietanowy jest na pierwszym miejscu.
Teraz jemy...
Ketchup, to lubię. Ja.
No ketchup jak ketchup, no to nie robi wrażenia jakiegoś bardzo. I teraz robimy tajny składnik. To jest sos tysiąca wysp.
Chciałam go położyć jak on teraz. Połóż go siebie tam.
Nie no, nie robi aż takiego wrażenia, wiesz?
Ale jest dobre.
No, nie jest złe. Zróbmy kombo. Pomieszajmy wszystkie trzy sosy ze sobą. Piąty nugget.
Lekkie.
Ja już będę mocno maczał, żeby to wykorzystać, bo tych sosów nam zostanie. Sos barbecue, ale barbecue strasznie mięsem daje, nie?
Szósty. No, szyna, szyna.
Szynka taka, nie? Ale potężnie. A, słodka szynka, nie?
Niedobra szynka. No.
Zjeść zjem, nie jestem jakiś strasznie wymagający, no.
Ja jestem.
Musztardowy jest najgorszy, no spróbuję z tym musztardowym jeszcze dla zmiany smaku. O Jezus, patrz ile musztardowego. Musztardowy nie oddaje tak naprawdę.
Gdzie jest ten barbecue, bo nie zohydny.
Dobra, zjedliśmy widzowie McDonalda z Natalcią. I który sos według ciebie był najlepszy? Zróbmy podsumowanie.
Śmietanowy.
Według mnie najlepszy sos to był słodko-kwaśny. Potem bym dał śmietanowy, albo to tak dwa na podium. Na trzecim bym dał ten czosnkowy, a kolejne sosy, no to nie wiem. Ten barbecue nie był taki zły. Musztardowy to idzie na sam koniec.
Szynka.
Top trzy zróbmy. Podsumowanie top trzy. Razem.
Śmietanowy, słodko-kwaśny i czosnkowy.
Dobra, to jest nasze top trzy. Śmietanowy, słodko-kwaśny i czosnkowy. Także dziękujemy wam za oglądanie. Idźcie zaobserwować Natalcię na Instagramie. Mi też możecie dać followka. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych i wesołych świąt. Szczęśliwego nowego roku, widzowie. Trzymajcie się, bajo.